Cześć wszystkim! W tym filmie pokażę Wam, jak pobrać i zainstalować aplikację do odzyskiwania danych od Hetman Software w systemie Linux. Będziemy pracować na dwa sposoby, poprzez terminal i interfejs graficzny, a na końcu filmu zdecydujemy, która metoda jest lepsza. Przejrzyjmy się, jak pobrać i zainstalować nasze programy w różnych wersjach systemu Linux: Ubuntu, Mint, CentOS i Fedora. Jak pobrać oprogramowanie do odzyskiwania danych? Program można pobrać na dwa sposoby: bezpośrednio z oficjalnej strony internetowej firmy oraz korzystając z terminala. Aby pobrać program korzystając z graficznego interfejsu systemu, na przykład w Ubuntu, uruchomcie przeglądarkę i przejdźcie na stronę Hetman Software. Przycisk Wypróbuj za darmo. Wybierzcie interesujący Was program i kliknijcie Pobierz. Wybierzcie swój system operacyjny i kliknijcie przycisk Pobierz. Plik kropka install zostanie pobrany do folderu Pobrane. W Linux Mint, CentOS i Fedorze i innych wersjach Linuxa wszystko robimy w podobny sposób. Drugim sposobem pobrania aplikacji od Hetman Software jest skorzystanie z terminala. W tym celu, na przykład w systemie CentOS, uruchomcie terminal z folderu, do którego chcecie pobrać aplikację. Aby to zrobić, przejdźcie do żądanego folderu, kliknijcie prawym przyciskiem myszy w polu folderu i wybierzcie Otwórz w terminalu. Jak widać, terminal otworzył się natychmiast w wymaganym folderze. Aby pobrać program, wpiszcie wget i podajcie link do pobrania programu. Gdzie mogę uzyskać potrzebny link? Wejdźcie na oficjalną stronę internetową firmy. Kliknijcie prawym przyciskiem myszy przycisk Pobierz, kopiuj link. Wróćcie do terminala, otwórzcie go w żądanym folderze i wklejcie skopiowany link. Po naciśnięciu Enter rozpocznie się pobieranie. Program został załadowany. W Linux Mint, Ubuntu, Fedorze i innych wersjach Linuxa wszystko robimy w podobny sposób. Uwaga! Jeśli uruchomicie polecenie wget bez określenia folderu pobierania, pobrany plik zostanie domyślnie zapisany w katalogu domowym systemu. Dotyczy to wszystkich wersji Linuxa. Dla wygody w opisie filmu zamieszczam linki do pobrania każdego z programów firmy Hetman Software. Przejdźcie i skopiujcie wymagany link. Jak zainstalować oprogramowanie do odzyskiwania danych? Istnieją dwa sposoby instalacji programu: z menadżera plików i przy użyciu terminala. Najłatwiejszym sposobem instalacji programu jest skorzystanie z terminala. Aby to zrobić, na przykład w Linux Mint, uruchomcie terminal i wpiszcie S H. Następnie przejdźcie do folderu z pobranym plikiem programu i przeciągnijcie go do terminala. Jak widać, w terminalu pojawił się link do pliku. Naciśnijcie Enter.
Instalacja jest zakończona. Otwórzcie menu Start i uruchomcie zainstalowany program. Należy pamiętać, że do uruchomienia programów do odzyskiwania danych firmy Hetman Software nie są potrzebne uprawnienia superużytkownika. Aplikacje uruchamiają się automatycznie z uprawnieniami użytkownika root, wystarczy podać hasło roota. W CentOS, Ubuntu, Fedorze i innych wersjach Linuxa wszystko robimy w podobny sposób. Istnieje jeszcze jedna możliwość instalacji programów firmy Hetman Software, na przykład w Fedorze. Kliknijcie prawym przyciskiem myszy na pobrany plik programu i wybierzcie właściwości. Zaznaczcie pole wyboru Zezwól na wykonywanie pliku jako aplikacji. Zamknijcie okno właściwości. Kliknijcie prawym przyciskiem myszy na pobrany plik programu i wybierzcie opcję Uruchom jako aplikację. Uwaga! Jeśli spróbujecie otworzyć program poprzez dwukrotne kliknięcie, zostanie on otwarty jako plik tekstowy. W tym celu należy kliknąć prawym przyciskiem myszy na pobrany plik i wybrać opcję Uruchom jako aplikację. Program został zainstalowany. W Linux Mint interfejs jest inny, więc tutaj kliknijcie prawym przyciskiem myszy na pobrany plik programu i wybierzcie właściwości. Przejdźcie do zakładki Prawa. Zaznaczcie pole wyboru Zezwól na wykonywanie pliku jako aplikacji. Zamknijcie okno właściwości. Kliknijcie dwukrotnie na pobrany plik i wybierzcie opcję Uruchom w terminalu. Program został zainstalowany. W CentOS, Ubuntu i innych wersjach Linuxa wszystko robimy w podobny sposób. Jaka metoda jest lepsza? Terminal. Zalety. Szybkość. Działa równie dobrze na każdej dystrybucji Linuxa. Wady. Trzeba wprowadzać polecenia. Jeśli jesteście doświadczonym użytkownikiem, terminal stanowi szybszą i bardziej wydajną metodę pobierania i instalowania programów. Tryb graficzny. Zalety. Przejrzysty interfejs jest wygodny dla początkujących. Wady. Ma swoje osiągliwy w różnych wersjach Linuxa. Jeśli jesteście początkującym, łatwiejsza będzie metoda graficzna. I to wszystko. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Zadajcie swoje pytania w komentarzach pod filmem. Dziękuję wszystkim za oglądanie.